Dzień dobry, dzień dobry. Od rana mizianko, tak. Najlepiej. Oczywiście filowanie na kawusie. Filowanie na pancie. No pewnie, ale dobrze mi powiedz tak. Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogu. Ostatnio dostaję od Was dużo zapytań odnośnie tego, co jem na bieżąco, więc dzisiaj postanowiłam zrobić takiego vloga jedzeniowego. Ja mam naprawdę taką bardzo, bardzo ułożoną rutynę, zresztą to wynika też z moich przyzwyczajeń, więc mniej więcej jem o tej samej porze, jem podobne rzeczy. To też widzicie na bieżąco na Instagramie, także wpadajcie, bo tam po prostu pokazuję Wam wszystko, od ubrań, po to jak jem, co my robimy. I też naprawdę dostaję od Was bardzo dużo wiadomości, że po prostu Wam to poprawia humor, także Instagram jest po to, żeby się troszeczkę odstresować po pracy, wpaść, zobaczyć, zainspirować się. Także dużo dzisiaj będzie takich fajnych pomysłów przede wszystkim na szybkie, na proste i naprawdę takie, myślę, że sycące śniadania, propozycje jakichś takich właśnie potreningowych kolacji, bo muszę Wam powiedzieć, że wprowadziliśmy taką trochę rutynę treningową. Natan na przykład ćwiczy 3 razy w tygodniu, 2 tabaty i raz brzuch, a czasami odwrotnie, to zależy co mu się spodoba, jaki trening, bo też ma swoje ulubione. Także dzisiaj Wam to wszystko pokażemy. My tutaj sobie odpoczywamy. Ja oczywiście piję kawusię. To jest taka trochę oszukana kawa, bo to jest Inka. Ja przeważnie w pracy piję kawę. I ostatnio też taką oszukaną, albo cappuccino, albo latte. Czasami mam fazę na czarną, dajcie znać jak to macie. Na przykład mam czasami taki moment, że lubię pieczywo, a ogólnie go nie jem. Więc na przykład raz na 2 miesiące trafi mi się taki tydzień, gdzie lubię kanapki. Także może trafimy na ten tydzień, zobaczymy. Natomiast pokażę Wam, jak fajnie wykorzystać różne rzeczy podczas posiłków, jak przede wszystkim regularnie jeść. To jest dla mnie najważniejsze, żeby jeść regularnie o podobnych porach, bo wtedy po prostu organizm wie, że za chwilkę zje, nie będzie głodny, będzie zadowolony. Także zaczynamy. Mam nadzieję, że ten vlog Wam się spodoba i przede wszystkim miło spędzicie czas.
Only took one look and I was falling. I knew it From the moment that I saw ocean eyes so deep that I could fall in. I didn't care about all of your flaws. And I dream about you from time to time. Then wake up thinking that you're still mine. I look across and expect to see your face. Then remember you're 1,000 miles away.
Dobra, dziewczyny, będę sobie robiła szybko makijaż. A muszę Wam powiedzieć, że ja lubię robić kilka rzeczy naraz, czyli na przykład pić kawę, jeść śniadanie, robić <laughs> makijaż, wszystko, słuchajcie, w międzyczasie, gdzieś tam płatki pod oczy, więc no także gdybyście pytały, skąd ja mam na to wszystko czas, to ja po prostu robię dużo rzeczy w jednym czasie. Znowu sobie korektor, zrobię, słuchajcie, resztę makijażu. No i przy okazji śniadania robię sobie często właśnie mleko, czy roślinne, czy normalne i sobie robię płatki. Tylko takie płatki to jest moja taka mieszanka, wiecie, że ja lubię te mieszanki sama robić, bo ja po prostu wiem, co tam jest. Bardzo polubiłam ostatnio pestki dyni. Lubię też błonnik. Lubię, słuchajcie, tą czekoladę proteinową, także stwierdziłam, że sobie zrobię taką mieszankę, ale tym razem nie na kaszę, tylko na granoli. I ja mam tutaj, słuchajcie, bo zawsze dzięki temu też macie po prostu kontrolę nad tym, co jecie. To jest bardzo ważne, zwłaszcza jak macie na przykład dietę, czy po prostu jakieś uczulenia, to w Mixit możecie po prostu tworzyć swoje mieszanki. Nawet w ogóle tego linka można kopiować, więc możecie przesłać go do koleżanki. Jak na przykład ewentualnie chcecie kogoś zainspirować, to po prostu później macie w linku wyszczególnione proporcje. Więc ja mam miodową granolę z pieca, nasiona chia, siemię lniane, błonnik i możecie klikać ile razy chcecie daną rzecz, czyli czego chcecie więcej. Tam jest też gramatura podana, więc możecie jakby na bieżąco widzieć, ile mieszanka będzie miała finalnie. Ja mam czekoladę proteinową 2 razy, mam rodzynki i surowe ziarno kakaowca kruszone. I muszę Wam powiedzieć, że przez to po prostu to też fajnie wygląda, bo i pływają te ziarna kakao, jest ta czekolada proteinowa, ona się, słuchajcie, w ogóle pod wpływem ciepła nie rozpuszcza. A ta granola jest, słuchajcie, dobra. Ja powiem Wam szczerze, że ja ją z Ksawciem też jem na sucho. Także dziewczyny, kończę swój makijaż. Będę sobie robić konturowanie na mokro. Ale muszę Wam powiedzieć, że te mieszanki to jest po prostu i taki komfort, że macie co jeść Na śniadanie to są różne mieszanki, możecie sobie, nie wiem, raz w miesiącu takie mieszanki zamawiać i po prostu mieć takie swoje autorskie. A dwa, że Wam to się nie nudzi, więc to nie jest coś, jak pójdziecie do marketu i macie ciągle to samo. Także do tego ja bardzo lubię Mixit za to, że na bieżąco, słuchajcie, mogę sobie po prostu zmieniać. Wcześniej miałam ryżankę kokosową, miałam też kakaówkę. Kakaówka jest, słuchajcie, super i na pewno do niej wrócę, bo ona jest taka fajna, też świąteczna, możecie dodać cynamon, tam też cynamon można dodać, imbir i macie taką mieszankę po prostu świąteczną. W ogóle te tuby, słuchajcie, jakie są piękne. Piękne są te tuby, takie właśnie iście świąteczne i możecie sobie sezonowo po prostu je zmieniać. Także kończę swój makijaż, śniadanie i co, ruszam do pracy. Pokażę Wam propozycję takiego weekendowego bardziej śniadania, czyli naleśniki, słuchajcie. Namówiłam Natana, żeby nam kilka zrobił. Ksawcio już jest po śniadanku. Ja mam, słuchajcie, tutaj taki dżem malinowy, ale muszę Wam powiedzieć, że to jest, dziewczyny, słuchajcie, po prostu czysta malina. Tutaj mamy dodatek gałki muszkatołowej i muszę Wam powiedzieć, że to jest po prostu pyszne. Pyszne, w ogóle ja jestem zaskoczona, jak ten dżem smakuje, bo to jest tak naprawdę taki... To jest taka po prostu malina. Malina wyciskana, świeża. Pyszny jest, słuchajcie, ten dżem. Także ja go, słuchajcie, trochę oszczędzam, bo naprawdę jest pyszny i muszę Wam powiedzieć, że bardzo często zamiast na przykład na kanapkę czy ewentualnie na naleśniki, to słuchajcie, uwielbiam go po prostu jeść łyżką. Także tutaj delikatnie słonecznikiem posypę i zawijam rulon. Także muszę Wam powiedzieć, że takie śniadania są po prostu najlepsze. Także życzę Wam smacznego i muszę Wam powiedzieć, że naprawdę jestem zaskoczona smakiem i naprawdę to jest bardzo wyjątkowy dżem. Także polecam Wam na takie szybkie śniadanka do naleśników, naprawdę pyszne. No powiem Wam, że naleśniki to zawsze szybko u mnie znikały, także zrobiłam sobie kawkę. I muszę Wam trochę ponarzekać, że ja nie mogę nigdzie znaleźć tej inki świątecznej, także jeżeli macie jakiś cynk Łodzi, gdzie się pojawiła, w którym Lidlu, dajcie koniecznie znać. Także my oglądamy, słuchajcie, Psi Patrol od rana, naleśniki. No i co? Teraz propozycja przekąsek i obiadów, także mam nadzieję, że coś ewentualnie upatrzycie. Jestem mega głodna. I dzisiaj zrobiliśmy sobie karkóweczkę z ziemniaczkami. O, powiem Wam, że nieźle wygląda. Także jeszcze zrobię ogórki, pomidorka. Ja najczęściej, słuchajcie, też dodaję jogurtu naturalnego. Ksawcio na szczęście śpi i dzisiaj szef kuchni będzie nakładał. Tak? Tak. <laughs> Lubisz karkówkę? No to jest Natana ulubiona, bo to jest w sosie sojowym, słuchajcie, w pomidorach.
No i jeszcze dodałam właśnie ziemniaczki.
Wystarczy ci?
Bardzo, tak, poproszę. Jeszcze sobie położę ogórka i pomidorka i będzie ok. Daj mi może kawałek mięska, nie? <laughs>
No chciałem, aczkolwiek się dokopać, to
No dobra, ale nie, słuchajcie, ona jest taka mięciutka, pokaż może. No, taka mięciutka karkóweczka. No dobra. I jakbyście pytali, to ja nie liczę kaloryczności posiłków. Obiad musi być, słuchajcie, porządny, duży i trzeba się najeść. Także robię sałatkę. Kroimy tak ogóreczki tak na pół jeszcze, pomidorki, zalewamy jogurtem, sól, pieprz i tak naprawdę obiad gotowy. I co? Dobre?
10 na 10.
10 na 10. No dobrze, no to jemy. Ziemniaczki, słuchajcie, wyszły bardzo ładne. A karkóweczka, no mięciutka bardzo. A jeżeli chodzi o obiady, to muszę Wam powiedzieć, że my teraz się przerzucamy powoli trochę na zupy. Zrobiłam taką typowo warzywną na kurczaczku, bo Ksawcio po prostu chyba lubi takie zupy w żłobku jeść i on jak widzi zupę, to naprawdę bardzo chętnie je. Także pokroiłam w środku ziemniaczki, marchewkę też z zupy wyjęłam i po prostu utłukłam. Tak samo kalafior, bo słuchajcie, tutaj też jest kalafior, także taka typowo warzywna zupa. Zobaczcie, taki wielki gar zrobiłam. No i dzisiaj zjedliśmy. Także ja dużo zup nie gotuję, ale muszę Wam powiedzieć, że jak widzę, jak on je chętnie i tak naprawdę całą miseczkę, no to chyba będziemy po prostu więcej zup jeść. Nathan też mówi, że dobra, wiecie, no bo z mięsa, no teoretycznie, ale czasem taką zupę fajnie zjeść, zwłaszcza jak jest wolne, czy jest weekend, to rosół, czy taka właśnie warzywna. Wolę mu taką przemyśleć do diety, bo jak robię rybę, to on tak wiecie, słabo je, także taka zupka zawsze się przydaje. Można ją zamrozić, taka awaryjna. Ja też jak Sawcio był chory, to też miałam taką zupę zamrożoną od koleżanki, a później po prostu postanowiłam zrobić sama i naprawdę fajnie schodzi. Kąski wieczornej z Ksawciem wyjadamy sobie z tych saszetek z kalendarza adwentowego czekoladę. Ksawcio to powiem Wam, że wie co dobre. Także sobie wybrał sam saszetkę. Ale my tak sobie właśnie przełożyliśmy, jak biorę do pracy, to biorę, słuchajcie, jogurt. W ogóle super jest ten kalendarz, także Wam podlinkuję vloga, gdzie otwieram właśnie kalendarz. I sobie też, słuchajcie, podjadamy. Także Ksawcio <laughs> i mama mają fajną, dobrą rzecz. To jest ta czekoladowarka. Wiórki z białej czekolady, czekoladowe kuleczki, liofilizowana pomarańcza. Jeszcze, słuchajcie, pomarańczy nie testowałam. Także zobaczymy.
Także wieczorna przekąska. Zobaczcie sobie, wybrał saszetkę. Wiedział co dobre, czekoladka. Powiem Wam, że równo robimy ciastka. Będą dzisiaj owsiane, ale słuchajcie, no nie tylko, bo zetrę marchewkę i dodam taką specjalną sobie zrobiłam mieszankę orzechów. Tutaj mamy pistacje, orzeszki ziemne, mamy kandyzowaną pomarańczę. Tutaj też są rodzynki. Właśnie do ciasteczek i do takich fajnych wypieków, także możecie sobie na mixit też robić własne mieszanki i kompozycje. No powiem Wam, że Natan miał na to, że tak powiem, smaka, ale mówię, zostawiamy do ciastek, także pokażę Wam zaraz wszystkie składniki. To jest chyba Twoje ulubione zajęcie, nie? Podjadanie. O, orzeszki. No mówię Wam, jak już to zobaczę, to mi moje. No dobra, zaczynamy robić nasze ciasteczka. Powiem Wam taki szybki przepis. Najpierw wrzucamy jedno jajko. O. Bierzemy sobie taką dużą łyżkę i dodajemy 3 łyżeczki oleju. Możecie tutaj tak naprawdę dodać roztopione masło, możecie dodać olej kokosowy, co tak naprawdę macie. Ja muszę Wam powiedzieć, że muszę kupić olej kokosowy właśnie do wypieków. Co dalej? Teraz dodajemy ekstrakt waniliowy. 3 kropelki, to może być też taki naturalny albo z laski na przykład. I teraz, dziewczyny, dodajemy miód. O, słuchajcie, miód, ale ja mam dzisiaj masło orzechowe, bo Ksawcie pewnie będzie chciał jeść te ciastka, a w związku z tym, że on jest raczej uczulony na miód, to będę, słuchajcie, musiała dodać masło orzechowe, ale to dam takie fajne, naturalne, słuchajcie, no tak! I dodajemy mniej więcej 100 gram, więc myślę, że to będą takie 3 duże łyżki. No, muszę Wam powiedzieć, że na pewno będą pyszne. Jeszcze dodamy orzechy. I teraz będziemy mieszać nasze suche składniki, więc potrzebujemy 100 gram płatków, 100 gram mąki, 100 gram marchewki, mieszankę orzechów i będziemy potrzebowali łyżkę proszku do pieczenia i to wszystko. Dobra, Sawcio pomaga, nastawiamy piecyk na termoobieg i 170 stopni. Także będziemy nagrzewać piekarnik. I tak, słuchajcie, wyszła masa na ciasteczka. Ja będę formułować je w takie najpierw kuleczki, a później będę je spłaszczać i będę posypywać moją mieszanką, bo to, słuchajcie, zmiksowałam na taką gładką pastę. Troszeczkę tutaj zostało właśnie takich płatków owsianych widocznych, ale tak to ładnie się połączyły ze sobą marchewka z masłem orzechowym. I tutaj, słuchajcie, już widzę, że podjedzone. Tutaj mamy właśnie rodzynki, orzechy laskowe, pistacje.
Czekolada proteinowa, coś co ja bardzo lubię. No, a resztę to zobaczycie. Ładnie to będzie wyglądać. Te ciastka naprawdę będą fajnie się prezentować. To też jest bardzo fajne. O, proszę bardzo, będzie orzech laskowy. No, ja wiem, że ty, Ksawcie, czekasz na ciasteczko. Mama tutaj robi Ci zdrowe jeżyki. Proszę bardzo. O! Orzech laskowy. W zasadzie fajnie, że tutaj też wrzuciłam rodzynki, bo takie mieszanki możecie robić sami. W związku z tym, jak macie na coś uczulenie, to po prostu to wyjmujecie, ale ta czekolada proteinowa, słuchajcie, tutaj będzie fajna. Także sobie wklepę i mam nadzieję, że to się fajnie rozpuści.
Only took one look and I was falling. I knew it from the moment that I saw. Ocean eyes so deep that I could fall in. I didn't care about all of your flaws. And I dream about you from time to time. Then wake up thinking that you're still mine.
No, dobre ciacho? Pyszne wyszło, ty to lubisz, to jesteś małym łasuchem, powiedz, tak? No. <laughs> Rodzynkę zgubiłeś? No ale oczywiście jest Morris, wiadomo. O, nawet się czai na kolejnego rodzynka, tak? O. Dobra, Stasia ogląda bajkę. Ale ciacho... O, proszę bardzo, proszę bardzo. Mamy złodzieja. No już nie ma rodzynek, myszko. Dobra dziewczyny, właśnie skończyłam ćwiczyć, także przygotuję sobie taki posiłek, coś delikatnie słodkiego, ale jednak nie przesadzajmy z tą słodkością, ponieważ muszę Wam powiedzieć, że ja ostatnio ogólnie lubię mniej słodkich rzeczy, mniej przede wszystkim jem słodkich rzeczy. I słuchajcie, po kalendarzu adwentowym, coś Wam pokażę. Mam, dziewczyny, zapas bardzo fajnych śniadań do pracy, mówiłam Wam o tym ostatnio. Także to jest dla mnie bardzo fajna opcja, żeby po prostu przekąsić coś, co jest z orzechem, z jakąś ciemną czekoladą, a przy okazji po prostu wdrożyć jogurt, taką zdrową przekąskę do diety. Także ja Wam tylko polecam to, co na bieżąco po prostu jem regularnie, nic nowego w zasadzie, wszystko to widzicie na Instagramie. Także przygotowałam sobie odrobinę wody w shakerze. Będę potrzebowała pół banana. Dzisiaj, słuchajcie, robiliśmy brzuch. Także trening naprawdę Natanowi się bardzo wyjątkowo podobał. I słuchajcie, ja wezmę pół banana. Natan, słuchajcie, jakieś giganty kupił. Także może też mu zaraz zrobię szejka. I pamiętajcie o jednej rzeczy. Ważny jest też olej.
Więc dolewamy oleju lnianego. Fajnie go też przemycać do diety. I teraz dosypię sobie coś, co pojawiło się na Mixit i naprawdę muszę Wam powiedzieć, że bardzo mnie długo ciekawiło, więc w końcu stwierdziłam, że zamówię, zwłaszcza że mi się wszystkie szejki pokończyły. A to jest, słuchajcie, w smaku ciemnej czekolady. Mamy tutaj proszek kakaowy, izolat białka sojowego, erytritol, proteinę ryżu, izolat białka grochu, cukier kokosowy i ksylitol. Super, i to jest o smaku ciemnej czekolady. Mamy też brownie, truskawka, bardzo dużo fajnych smaków. Ja to robię w ten sposób, to jest w ogóle taki proszek, czyli coś, co standardowo u mnie widzicie, ja uwielbiam szejki. To też możecie dodać jako na przykład składnik waszego omletu. Też super, testowałam i naprawdę bardzo fajnie się sprawdza. Dodajemy dwie łyżeczki i naprawdę muszę Wam powiedzieć, takie czubate łyżeczki od serca dziewczyny, że naprawdę tutaj czuć czekoladę, bardzo. I to nie jest w ogóle słodkie. Także po prostu czujecie czekoladę, ale nie czujecie tej słodyczy, takiego czegoś sztucznego. To jest naprawdę bardzo dobre. I słuchajcie, dodam odrobinę Mixitelli. Tu akurat mamy białą czekoladę i orzechy. Także coś na kształt takiego masła orzechowego z dodatkiem. Taką małą łyżeczkę. Zakręcamy. Patrzę, czy wszystko, ale chyba wszystko. Pamiętajcie, żeby dobrze zakręcić. Oczywiście <laughs> nie mam do kompletu dzisiaj. Miksujemy. I dziewczyny, nasz shake gotowy. Muszę Wam powiedzieć, że ja uwielbiam takie posiłki wieczorem. Także dajcie koniecznie znać, czy Wy również, czy trenujecie, jeżeli już, to z kim i kiedy, ile razy w tygodniu. Rewelacja, powiem Wam, że no tą czekoladę bardzo czuć. Fajnie, że sobie dzisiaj zmieszałam z bananem, bo byłam trochę głodna. Ale jak macie ochotę coś przekąsić, zjeść coś właśnie odrobinę czekoladowego, to możecie nie dodawać banana i po prostu sobie go wymieszać z wodą albo z mlekiem. Także moja propozycja na kolację potreningową myślę, że zakończyła się sukcesem.
Piątek, jest wieczór, ja już, słuchajcie, po demakijażu. Za chwilkę Nathan będzie się raczył winkiem. I słuchajcie, to jest czas przyjemności. Także dziewczyny, odpalamy w piątek zawsze coś, co lubimy. I ja, słuchajcie, mam bardzo, bardzo fajne przekąski. Ja bardzo lubię orzechy. Nie je się ich za dużo, ale słuchajcie, jak już są takie dobre, to można się, że tak powiem, rozpieścić. Także tutaj mam trzy takie formy przekąski. I słuchajcie, ja Wam pokażę, co Nathan lubi najbardziej. Te migdały w karmelu. One, słuchajcie, wyglądają w ten sposób. I powiem Wam, Że są po prostu pyszne. Ja już Wam pokazywałam kiedyś z Mixit te orzeszki pieczone, z chili, z miodem. Także my lubimy też te z miodem. Zobaczcie, jak one wyglądają. My sobie je dozujemy, bo co jakiś tam wieczór po prostu odpalamy. Ja mam wtedy Colę Light. Włączamy serial na Netflixie. I mam te, ja najbardziej te lubię, na tamte miodowe z chili. A ja, słuchajcie, lubię z rozmarynem. Tutaj mamy orzechy nerkowca i orzechy pekan. I one są dosłownie w tych ziołach. Także dziewczyny, my odpalamy wieczór. No i widzimy się w kolejnych filmach. Mam nadzieję, że spodobał Wam się ten film. Ściskam Was cieplutko, trzymajcie się. Hej. Hej Morris, przyszedłeś na orzecha? Chodź.